Wczoraj miałem spotkanie i rozmowę z pewną kobietą, która opowiedziała mi następującą historię. Poznała mężczyznę, który zabiegał o jej względy, był miły, życzliwy, starał się bardzo. Po pewnym czasie zawarli związek małżeński i jak gdyby czar prysł. Nagle się ujawniły jego negatywne cechy, problem alkoholowy, przedmiotowe traktowanie tej kobiety. Dochodziło do agresji i do przemocy fizycznej. Przez pewien czas to znosiła, ponieważ szantażował ją, mówiąc, że wie o pewnych rzeczach, ma pewne dokumenty, a była osobą publiczną i pełniła znaczący urząd w swojej organizacji. Ale pewnego dnia pokonała ten lęk i go zostawiła. Dlaczego o tym mówię? W dzisiejszej Ewangelii, fragmencie, który usłyszeliśmy, Jezus aż trzykrotnie mówi: nie bójcie się ludzi. Nie bójcie się ludzi. Czasami mam wrażenie, że słuchamy Jego nauczania w taki sposób, jakby się ono odnosiło do jakiejś przyszłości, do eschatologii. Ale Jezus często mówił rzeczy, które były ważne tu i teraz. Był uważnym obserwatorem rzeczywistości. Zauważał pewne problemy, zauważał pewne mechanizmy i mówił o tym. Miał jakiś powód, dla którego trzy razy w tym krótkim fragmencie Ewangelii do swoich apostołów wyraźnie powiedział, by się nie bali ludzi. Dzisiejszy fragment pierwszego czytania to fragment z księgi proroka Jeremiasza. W tym samym czasie żyło dwóch proroków, Jeremiasz i Uriasz. I obydwaj otrzymali misję, aby iść i wzywać do nawrócenia mieszkańców Jerozolimy, by ich przestrzec, że jeżeli się nie nawrócą, to spotka ich coś złego. Uriasz bał się ludzi, bał się ich reakcji i uciekł do Egiptu. Jeremiasz pozostał w tamtym miejscu i pokonał lęk przed ludźmi i wzywał do nawrócenia. Spotkały go pewne reperkusje, niedogodności, ale pokonał lęk przed ludźmi. Uriasz w Egipcie został zamordowany.
Jest takie fajne pytanie, dobre pytanie. Co byś zrobił w życiu, gdyby nie lęk przed ludźmi? W jakim miejscu byś był dzisiaj, gdyby nie to, że boisz się pewnych rzeczy? Boisz się, że wyjdą pewne rzeczy na światło dzienne. Jezus powiedział, nie ma nic skrytego, co by nie było wyjawione, nic tajemnego, o czym by się nie miano dowiedzieć. Co mówię wam w ciemnościach, powtarzajcie w świetle, a co słyszycie na ucho, rozgłaszajcie na dachach. Nie ma sensu ukrywanie pewnych rzeczy. Naprawdę nie ma. Bo to ukrywanie sprawia, że nie żyjesz pełnią życia. Żyjesz w lęku, w obawie, że kiedyś ktoś czegoś się dowie. Myślę, że nie ma człowieka, który by czegoś złego w życiu nie zrobił, czegoś się nie wstydzi, żałuje, źle coś rozegrał. Ukrywanie tego nie jest dobrą rzeczą. I nie daj Boże, by ktoś jeszcze tym grał, szantażując cię, że ujawni pewne rzeczy o tobie. Te mechanizmy są obecne i w dzisiejszej rzeczywistości. Popatrzcie choćby tylko na świat polityków. Jak tam się gra? Podsłuchy, zbieranie informacji, a im bliżej wybory, tym więcej brudów wyciąganych na wierzch, albo szantażowanie siebie nawzajem. To są obrzydliwe rzeczy. A ktoś ze strachu, by nie pójść dalej, by nie mieć pewnych profitów, korzyści, by zachować swój dobry wizerunek, pozwala złamać sobie życie. Nie bój się ludzi. Nie bój się ludzi. Czasami lepsze jest wyjawienie pewnych rzeczy i życie w pokoju, w radości, niż życie w lęku, w obawie, że kiedyś coś wyjdzie. Nieraz ludzie idą przez całe życie z takim bagażem i nigdy tego siebie nie rzucą i nie żyją pełnią życia. Bo tego typu sytuacje bardzo mocno ograniczają człowieka. I nie jest ważne, czy będziesz związany grubym metalowym łańcuchem, czy cienką, jedwabną nicią, bo i tak nie polecisz, będąc przykuty, przyspawany do smutnej rzeczywistości. Co dzisiaj Tobie Jezus mówi przez to słowo, by się przestał bać ludzi? Nie bój się ludzi. I jeżeli to, co dzisiaj mówię, do Ciebie, dotyka Cię, to znaczy, że dotyczy. Być może są takie sprawy, których się obawiasz, by nie wyszły na światło dzienne.
Są obszary, które możemy wyczyścić w konfesjonale, ale są też sprawy, które trzeba nieraz usiąść i wyjaśnić, wyjawić twarzą w twarz po to, by żyć w wolności. Jako człowiek naprawdę masz prawo popełniać błędy i coś źle rozegrać w życiu, ale nie pozwól, by to cię niszczyło przez całe twoje życie. Możesz błądzić, możesz coś źle rozegrać, ale masz prawo to wyprostować i żyć w wolności. Nie bójcie się ludzi. Amen.